Witajcie, dzisiaj wam chciałem zaprezentować najlepsze gry przeglądarkowe w sieci. A więc zaczynamy. W pierwszym odcinku zobaczymy Holmenkollen SkiJump 2. Gra jest naprawdę fajna. Przynajmniej się przy niej nie nudzę. No naprawdę, to jest moja ulubiona gra przeglądarkowa, nie mogę na nią narzekać, na przykład, jeśli ktoś nie ma ski jumping albo jakichś gier o skokach narciarskich, może sobie wejść spokojnie pograć, pamiętajcie, link w opisie. I może sobie pograć w takie fajne skoki, kurde, dzisiaj mi coś nie idzie. A to już mam rekord, mój własny, a chociaż mój ogólnie rekord to jest 154. Dobrze, to przejdźmy do menu. Wam skoki pokazałem, takie w miarę. Dobrze, tu mamy wszystko takie, tu są instrukcje właśnie, czyli to. Tak. High score. High score all time, to jest chyba rekord dziś ze skoczni. Możemy, nie, nie możemy zobaczyć, chociaż... Aha, dobrze. To my sobie UP Mena skasujemy i sprawdzimy. No tak jak przypuszczałem, ja będę szybszy na progu. Dobrze. Kurde, mam może już takie lagi przez tą Camtasia, dobra. Mnie to zastanawia, gdzie on poleciał. Aha, dobra. Też raz sobie skoczę. Właśnie pokazując wam, jak się skacze. Mniej więcej idę jego duchem, ciałem, duchem i ciałem. La. Co, no. Kurde. Gdyby nie te głupie lagi, kurde, komputer nie użarł. To by mi poszło lepiej. Jakoś tak przy nagrywaniu tylko. Mam takie drobne lagi. Dobra, Tila Fuente. Możemy na Twitterze, Facebooku, Instagram, Messenger, Mail and more, czyli inne. I Holmenkollen. No i tutaj wszystko macie. Spójcie sobie filmik, jeżeli chcecie przeczytać. Chociaż mogę wam przeczytać, ale ja wam tego nie przetłumaczę, bo nie jestem za dobry w Angliku. Dobra, zaczynam. Holmenkollen. The world moved Holmenkollen ski jump in Oslo was opened in thousand, no po prostu 1000, będę mówił polskie cyfry. 1892. With the ski smooth and the fantastic ways for jump tower, Holmenkollen has been the most visited tourist attraction in Norway for years. In 2011, o tak będę mówił, Holmenkollen will host the Nordic World Ski Championship and the ski jump is now beginning debut for the big event. By the window of 2010, a new modern ski jump will be ready to welcome ski jumpers and tourists to Holmenkollen. Jej, dobrze.
To myślę, że was zaciągłem do tej gry. Pamiętajcie, link w opisie. Wizycie. Dobrze. To trzymajcie się. Dzisiaj jeszcze dodam drugi odcinek. One będą często się naprawdę pojawiały. Bo jest tam takich wiele gier. Dobrze, to się trzymajcie. Do zobaczenia. Cześć.